Dobra, mamy nowy sezon w Fortnite, więc czas wejść do Fortnite'a i zobaczyć, co się zmieniło. Dobra, mamy tutaj intro, ale wy oczywiście je pewnie widzieliście, więc ja sobie sam już obejrzę, bo jednak nie ukrywam, że ten film wstawiam o godzinie chyba 18, tylko jak zdążę szybko zmontować, wstawię, więc wy to już pewnie wszystko widzieliście, więc widzimy się po intrze. Wow, co to za miejscówka w ogóle jest? <laughs> To tak... Wow, powiem wam, że no, sezon zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie. Mam nadzieję, że tego Fortnite nie zepsuje.
Witaj w agencji. Twoje referencje są imponujące.
Wow.
Tę drużynę agentów.
Aha, dobra, tutaj mamy zwiastun karnetu.
Miał się. Podejmiesz się także ograniczonych czasowo operacji, które zmienią losy wyspy na zawsze.
O kurde, ja muszę sam wybierać chyba... O kurde.
Przyszłość zaczyna się od zakupu karnetu bojowego.
Nie wiem, czy dobrze rozumiem, ale zaraz to zobaczymy, jak wygląda karnet.
Zyskaj drużynę agentów, 1000 V-dolców i całkiem nowe przedmioty.
Albo biali, albo czarni.
Przyszłość w twoich rękach.
Ale to wydaje się super.
Wiemy, że podejmiesz właściwe decyzje. Powodzenia!
Deadpool. Oh my goodness. Dobra, w ogóle dostajemy na sam początek tutaj edycję aury. Dobra, odbieramy sobie oczywiście. Dobra, i zobaczmy karnet bojowy. O kurde. Dobra, o co tu chodzi w ogóle? Tu mamy misję, dobra. Ja chcę karnet bojowy. O kurde. A to co jest? A co to jest to w ogóle? Bo <laughs> wygląda bardzo dziwnie. Dobra, tutaj 80 poziom, ładny skinek. 77 to jest tutaj pana tutaj w garniturze. <laughs> Setny level jest naprawdę bardzo ładny. Mrok. O, mrok jest ładny. A, to po prostu tylko kolor stroju. Dobra, ej, wydaje się to naprawdę wszystko bardzo ciekawe. Dobra, ja sobie myślę, że kupię karnet i widzimy się zaraz. Ale zanim do tego przejdziemy, to jeśli chcecie wygrać własny karnet, czyli oczywiście to będzie 1000 V-Bucksów, to piszcie swoje niki w komentarzach, a w następnym filmie pokażę albo na relacji pokażę wam osobę, która wygrała i no i będziecie mogli wygrać taki karnet za darmo, więc zachęcam. A to co jest? A co to jest to w ogóle? Bo <laughs> wygląda bardzo dziwnie. Setny level jest naprawdę bardzo ładny. Mrok. O, mrok jest ładny. A, to po prostu tylko kolor stroju. Dobra, ej, wydaje się to naprawdę wszystko bardzo ciekawe. Dobra, ja sobie myślę, że kupię karnet i widzimy się zaraz. Ale zanim do tego przejdziemy, to jeśli chcecie wygrać własny karnet, czyli oczywiście to będzie 1000 V-Bucksów, to piszcie swoje niki w komentarzach, a w następnym filmie pokażę albo na relacji pokażę wam osobę, która wygrała i no i będziecie mogli wygrać taki karnet za darmo, więc zachęcam. Dobra, kupujemy karnet. Proszę was bardzo, potwierdź zakup. No i mamy karnet. I na sam start zdobywamy jakie skiny? Zdobywamy tą panią i bananka. Aha, tamto to była edycja. Edycja, tamto co pokazywałem wcześniej, była do bananka. Dobra, i wybierzemy sobie, myślę, że oczywiście tutaj panią. U, ona jest złota. Ona będzie właśnie... O, ale jestem ciekaw w ogóle tego sezonu. Dobra, to lecimy sobie po prostu obczaić nową mapkę i myślę, że to sprawdzimy na arenie, bo arena to ogólnie fajniejszy tryb. Więc przypominam, jeśli będziecie kupować karnet, to pamiętajcie, żeby kupić go z moim kodem YT-youngmiki, będę wam naprawdę wdzięczny. I co? Przechodzimy do giereczki, to już tak na serio.
Dobra, widzę, że pojawiło się kilka nowych miejscówek. Jest ich raz, dwa, trzy, cztery, gdzieś około z 5, 6 nowych miejscówek, więc wydaje się to naprawdę bardzo ciekawe. I oczywiście myślę, że polecimy na tą główną wyspę, bo ona wydaje się najciekawsza. Nie no. I dobra, zabiłem tych pomocników ducha. Ej, zabiłem pomocników ducha i teraz idę ich dobić. Zobaczymy, co z tego będziemy mieli. Dobra, zabiliśmy ich. Dobra, zabiliśmy zwykłego gracza teraz. Dobra, teraz dobijemy. Wow! O nie, i zabił nas zwykły gracz. No dobra, to nieważne, to jeszcze polecimy sobie z jeszcze jedną giereczką. Dobra, zabiłem w ogóle jakiegoś chłopa i dostałem z niego z niebieskiego skara, wytyfy. Dobra, zabiłem teraz zwykłego gracza, nice. Jezu, ale tu jest zamieszanie. Mam nadzieję, że nie macie za głośno gierki. W ogóle czemu Scar jest niebieski, by the way? Dobra, zabiliśmy po raz kolejny zwykłego gracza, jest git. <gasps> Snajperka z tłumikiem! Oh my goodness, oh my goodness, ale się jaram, dobra. Super. Zabiliśmy po raz kolejny zwykłego gracza, mamy jeszcze fragi, tylko nie mamy ammo do pompy, którą... Mamy pompkę, ale nie mamy ammo niestety. C4 tutaj normalnie. Ja pierniczę, co tu się dzieje? Dobra, miskliknąłem mapkę, ajajaj. No dobra, to lecimy jeszcze do jednej rundy. Dobra, zabiłem chłopa najdem, nie wiem jak, ale się udało. Dobra, on miał pompę akurat, więc super fart. Jezu, ale tu jest zamieszanie. Oh my goodness. Dobra, zabiłem typka, dobra, zwykłego, jest git. Dobra, zostałem chyba sam na tej wyspie, znaczy, nie no, na pewno ktoś tu jeszcze jest, ale ja już z niej wolę się, no jak najszybciej uciec z tej wyspy. Dobra, powiem wam tak, zmiany, które na razie zauważyłem, to tak, została dodana snajperka z tłumikiem, Scar z tłumikiem i jest kolorem niebieskim, są launchpady też na arence, wcześniej nie było. No naprawdę zmian jest na razie masa. Zobaczymy, mam nadzieję, że, no nie, na razie mi gra się przyjemnie, ale to dopiero, no tak jak mówię, trzecia giereczka, bo po prostu poprzednie giereczki, nie wiem, czy wam pokażę, bo wywaliłem się na sam start i nic ciekawego w nich chyba nie było, więc zobaczymy, jeszcze zobaczę, będę montował filmik. Jak na razie lecimy sobie po prostu na fragi, żeby znaleźć tutaj fragmenty, bo fragi są chyba najfajniejsze, co nie?
Wow, ale jest w ogóle inne lobby do emotek, patrzcie to. Nie podoba mi się, szczerze. Nie podoba mi się. Dobra, mamy chłopak, właśnie tutaj go bijemy, więc go podjedziemy. Mam nadzieję, że się go uda zlikwidować. Co nie? Dobra, zabiliśmy chłopa. Dobra, było skupienie, więc się nie odzywałem. Ale dobra, jest fajnie. Mamy tutaj już 3 fragensy. Tak, dopiero 3? O, lol. Dobra, śmiesznie. Dobra. Weźmiemy sobie auga chyba, bo aug jest fajną bronią, co nie? Weźmiemy sobie auga. O, mamy kolejnego chłopa, który sobie tam obok naszego lutu się czai. I tu jeszcze kolejnego chłopa. Dobra, zabiliśmy tu kolejnego chłopa. Dobra, musimy uciekać, bo zaraz nas zdetonuje, dokładnie. Dobra, i spadliśmy z wysokości. Ajajaj. Dobra, to z giereczki niestety mogę wam pokazać tyle, ponieważ bardzo mi zależy na czasie. No i chcę to naprawdę zmontować i szybko wam wrzucić, żebyście mieli fajny kontencik, bo już tak naprawdę pewnie i tak wszystko widzieliście u innych tutaj youtuberów, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Więc tak, przypominam o konkursie na karnet bojowy. Wystarczy, że będziecie mnie wspierać z kodem ty-youngmiki, <laughs> subskrybowali mój kanał i zostawicie łapeczkę pod filmem. To będzie wszystko i w łatwy sposób możecie wygrać sobie tutaj karnet bojowy. Wyniki pewnie albo na następnym odcinku, albo na relacji tutaj na YouTube'ku wam pokażę. Mam nadzieję, że taki filmik wam się podobał. Tak generalnie, tak jeszcze szybko podsumowując, to tutaj wszystko, co tutaj się zmieniło w tym sezonie, to tak, karnet wydaje się naprawdę bardzo spoko. Naprawdę jestem podjarany, że Deadpool, bo jednak jestem naprawdę fanem Marvela i no bardzo lubię w ogóle Deadpoola, to bardzo mi się podoba, więc bardzo się cieszę. Jeśli chodzi o skinki w ogóle, no to karnety też są naprawdę bardzo ciekawe. Teraz już wiem, o co chodzi, bo zobaczyłem sobie na YouTube'ku już, co to jest, bo to jest lotnia po prostu, na której się stoi wytyfy, więc to jest naprawdę bardzo fajne. No Epic naprawdę się stara się to naprawić ten nowy sezon, mam nadzieję, że się uda, bo no nie wiem, ja bardzo lubię Fortnite'cika, więc no ja nigdy nie przestałem grać w Fortnite'a, gram już od pierwszego sezonu i cały czas gram, więc no, jeśli Fortnite na przykład będzie robił teraz co tydzień update, no to na pewno jacyś tam gracze wrócą, bo jednak No, w tamtym sezonie bardzo sobie popsuli tym, że po prostu update'y były bardzo rzadko, a byliśmy przyzwyczajeni do częstych update'ów. W ogóle tutaj sobie wcześniej potem jeszcze zobaczyłem, jakieś tu mamy agentów i właśnie chyba tutaj będziemy wybierać tutaj tych, czy chcemy właśnie mrok, czy duch. Nie wiem, jak to wszystko dokładnie wygląda, zobaczymy to w czasie. Dobra, ja już na serio nie przedłużam i bardzo wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia na następnych filmikach. Hejka!